Dziś chciałbym porozmawiać z wami o czymś niezwykle ważnym, o nadziei, tej głębokiej, nieugaszonej nadziei, którą Jezus chce nam ofiarować. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w chwilach największej ciemności, gdy wszystko wydaje się stracone, nadal w głębi naszych serc teli się ta mała iskierka? To właśnie nadzieja, którą sam Bóg w nas zaszczepił. W liście do Rzymian czytamy: nadzieja zaś nie zawodzi, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Rzymian pięć, pięć. A w Księdze Przysłów godzina trzynasta dwanaście znajdujemy te piękne słowa. Przedłużająca się nadzieja sprawia ból serca, spełnione zaś pragnienie jest drzewem życia. Te słowa są jak most łączący nasze ziemskie zmagania z Bożą obietnicą. Właśnie ten fragment z Przysłów będzie naszym przewodnikiem dzisiaj, bo mówi on o czymś, co każdy z nas zna, o bólu oczekiwania, ale też o słodyczy spełnienia. Nadzieja nie jest tylko pustym życzeniem czy marzeniem. To coś znacznie głębszego, coś, co Jezus chciał nam przekazać przez każde swoje słowo, każdy gest, każde uzdrowienie. Kiedy Jezus modlił się, nie modlił się o rzeczy niemożliwe, modlił się o rzeczywistość Królestwa Bożego, które przychodzi do nas tu i teraz. Jego modlitwa o nadzieję nie była prośbą wypełnioną wątpliwościami, ale pełnym mocy oświadczeniem wiary. Pamiętacie, gdy stał przed grobem Łazarza? Nie modlił się z rozpaczą, ale z pełną pewnością, dziękując Ojcu, zanim jeszcze cud się wydarzył. To właśnie jest istota nadziei w Chrystusie, nie czekanie na to, co być może się stanie, ale pewność tego, co Bóg już dla nas przygotował. Życie często stawia przed nami próby, które wydają się nie do zniesienia. Tracimy pracę, ktoś bliski zapada na ciężką chorobę, związki się rozpadają, marzenia legają w gruzach. W takich momentach nadzieja wydaje się być okrutnym żartem. I właśnie wtedy przypominają mi się słowa z Przysłów, przedłużająca się nadzieja sprawia ból serca. Czy nie czujecie tego czasem? Tego bólu w piersi, gdy modlicie się o coś dzień po dniu, tydzień po tygodniu, rok po roku, odpowiedź Boga zdaje się nie nadchodzić? To jest ten ból, o którym mówi Pismo Święte. Ale zauważcie, Biblia nie mówi, że nadzieja jest złem. Mówi tylko, że jej przedłużanie sprawia ból. A to jest ogromna różnica. Jezus rozumiał ten ból lepiej niż ktokolwiek inny. W ogrodzie Getsemane, w noc przed swoją śmiercią, modlił się tak intensywnie, że jego pot był jak krople krwi spadające na ziemię. Ojcze, jeśli możliwe, niech ten kielich mnie ominie, modlił się. Ale zaraz potem dodał, jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie.
To jest serce prawdziwej modlitwy o nadzieję, nie naginanie Bożej woli do naszych pragnień, ale dostosowanie naszych pragnień do Jego doskonałego planu. Jezus pokazał nam, że nawet gdy droga jest trudna, nawet gdy nadzieja sprawia ból, możemy ufać, że Ojciec wie, co robi. Pozwólcie, że opowiem wam to inaczej. Wyobraźcie sobie rolnika, który zasadził ziarno w ziemi. Dba o nie, podlewa je, czeka. Dzień po dniu przychodzi na pole i patrzy na ziemię. Nic się nie dzieje. Tydzień, dwa tygodnie, miesiąc. Ciągle nic. Czy to znaczy, że ziarno umarło? Nie. Pod ziemią dzieje się niesamowity proces. Ziarno musi najpierw pęknąć, musi umrzeć, aby mogło wydać plon. I dopiero po tym czasie, gdy wydaje się, że wszystko stracone, pojawiają się pierwsze zielone listki. Tak właśnie działa Boża nadzieja w naszym życiu. To, czego nie widzimy, nie znaczy, że się nie dzieje. Pod powierzchnią naszych okoliczności Bóg pracuje, przygotowuje, buduje coś pięknego. W Ewangelii Jana czytamy słowa Jezusa: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Jana godzina dwunasta dwadzieścia cztery. To jest tajemnica nadziei chrześcijańskiej. Czasami nasze marzenia muszą umrzeć, nasze plany muszą się rozpaść, abyśmy mogli zobaczyć, co Bóg naprawdę dla nas przygotował. I to jest trudne do zaakceptowania, prawda? Chcemy kontrolować nasze życie, chcemy wiedzieć, co będzie dalej, chcemy mieć pewność. Ale Jezus nas uczy czegoś innego, uczy nas zawierzenia, nawet gdy nie rozumiemy. Teraz pozwólcie, że żądam wam pytanie, które może was na moment zatrzyma. Czy naprawdę wierzycie, że Bóg was kocha? Nie pytam, czy wiecie to w teorii, czy powtarzacie to w modlitwach. Pytam, czy w głębi swojego serca, w tych ciemnych momentach nocy, gdy jesteście sami ze swoimi myślami, naprawdę wierzycie, że Bóg, Stwórca Wszechświata, troszczy się o was osobiście? Bo jeśli na to pytanie możecie szczerze odpowiedzieć tak, to wasza nadzieja staje się niezłomna. Jezus powiedział, czy nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Dlatego się nie lękajcie. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Mateusza dziesięć, dwadzieścia dziewięć myślnik trzydzieści jeden. Kiedy naprawdę zrozumiemy tę prawdę, że Bóg zna każdy włos na naszej głowie, każde nasze westchnienie, każdą łzę, która spływa po naszym policzku, wtedy nasza modlitwa o nadzieję nabiera nowego wymiaru. Przestajemy błagać jakiegoś odległego, obojętnego bóstwa, a zaczynamy rozmawiać z kochającym Ojcem, który chce dla nas tego, co najlepsze. I tu wracamy do drugiej części naszego przewodniego wersetu z przysłów, spełnione zaś pragnienie jest drzewem życia.
Kiedy Bóg spełnia nasze pragnienia, ale uwaga, często nie w sposób, jakiego oczekiwaliśmy, stajemy się jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, które wydaje owoc we właściwym czasie, jak mówi Psalm pierwszy. Ale może teraz py, jak mam zachować nadzieję, gdy wszystko wokół mnie się wali? Jak mam wierzyć, gdy już tyle razy się modliłem, a nic się nie zmieniło? To są uczciwe pytania, pytania, które zadawali nawet najwięksi święci. Odpowiedź tkwi w zrozumieniu, czym naprawdę jest nadzieja w Chrystusie. To nie jest nadzieja na łatwe życie, na bogactwo, na to, że wszystkie nasze problemy znikną. Biblia nigdy tego nie obiecuje. Jezus sam powiedział, na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę, Jotaem zwyciężył świat. Jana godzina szesnasta trzydzieści trzy. Nasza nadzieja jest w Nim, w Jego zwycięstwie, nie w naszych okolicznościach. Apostoł Paweł, który napisał tak wiele o nadziei, sam doświadczył niewy trudności. Był bity, więziony, tonął, głodował, był zdradzany przez przyjaciół. A jednak w liście do Filipian pisze te niesamowite słowa: we wszystkim i pod każdym względem jestem dobrze wyćwiczony, i w byciem sytym, i w znoszeniu głodu, i w obfitości, i w niedostatku. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Filipian cztery, dwanaście myślnik trzynaście. To nie jest człowiek, który nigdy nie cierpiał. To jest człowiek, który nauczył się, gdzie umieścić swoją nadzieję, nie w okolicznościach, ale w Chrystusie. Kiedy modlimy się do Jezusa o nadzieję, co właściwie prosimy? Prosimy o siłę, by trwać. Prosimy o wiarę, by widzieć niewidzialne. Prosimy o miłość, która przepędza lęk. I Bóg odpowiada na tę modlitwę, może nie natychmiast, może nie w sposób, jakiego oczekujemy, ale odpowiada. Czasami Jego odpowiedź brzmi: czekaj, bo jeszcze nie czas. Czasami mówi: mam dla ciebie coś lepszego. A czasami po prostu przytula nas w ciszy i daje nam siłę na następny dzień. I to wystarczy. Czy wiecie, co jest piękne w biblijnym obrazie drzewa życia z naszego wersetu? Drzewo nie rośnie w jeden dzień. Drzewo potrzebuje czasu, słońca, deszczu, czasem burzy, która je wzmacnia. Jego korzenie muszą sięgnąć głęboko, żeby przetrwać suszę. I tak właśnie jest z naszą nadzieją. Każda próba, każda łza, każda modlitwa wypowiedziana w ciemnościach, to wszystko są korzenie, które sięgają coraz głębiej w Bożą miłość. I gdy przychodzi burza, nie zostajemy wyrwani z ziemi, bo nasze fundamenty są mocne. Jezus nas zapewnia w Ewangelii Mateusza: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam.
Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Mateusza siedem, siedem myślnik osiem. To jest obietnica. Nie obietnica, że dostaniemy dokładnie to, o co prosimy, dokładnie wtedy, kiedy chcemy. Ale obietnica, że jeśli wytrwale szukamy Boga, jeśli naprawdę Go pragniemy, to Go znajdziemy. A gdy znajdziemy Jego, znajdziemy wszystko, czego naprawdę potrzebujemy. Wasza modlitwa o nadzieję jest słyszana. Każde słowo, każde westchnienie, każda cicha prośba wypowiedziana w samotności nocy, wszystko to dociera do uszu Boga. On nie jest obojętny na wasz ból. Nie patrzy z daleka, czekając, aż sami sobie poradzimy. On jest tu, teraz, z wami. W waszym bólu, w waszych łzach, w waszej walce. I chcę wam dać nie tylko to, o co prosicie, ale coś znacznie więcej. Chcę wam dać siebie. Bo kiedy macie Jego, macie wszystko. Dlatego dziś, w tej chwili, niezależnie od tego, przez co przechodzicie, chcę was zachęcić do czegoś. Zamknijcie na moment oczy, jeśli możecie. Weźcie głęboki oddech. I powiedzcie Jezusowi o swoim bólu, o swoich lękach, o tym, co was dręczy. Nie musicie używać pięknych słów. Nie musicie udawać, że wszystko jest w porządku. On już wie. Ale On chce to usłyszeć od was, bo w tej szczerości, w tym otwartym sercu rodzi się prawdziwa nadzieja. Nadzieja, która nie jest tylko życzeniem, ale żywą więzią z tym, który jest naszą nadzieją. Pamiętajcie słowa z listu do Hebrajczyków. Wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Hebrajczyków jedenaście, jeden. Wasza nadzieja nie jest ślepa. Jest zakotwiczona w tym, kto zmartwychwstał, kto pokonał śmierć, kto obiecał, że nigdy was nie opuści i nie porzuci. To jest solidny fundament, na którym możecie budować, niezależnie od tego, jak silne są wiatry wokół was. Jeśli czujecie w sercu pokój po tych słowach, jeśli coś w was poruszyło się podczas tej rozmowy, napiszcie w komentarzach amen lub podzielcie się tym, co teraz czujecie. Niech wasza wiara wzmocni kogoś innego, kto może tego potrzebuje. Wizualizujcie swoje błogosławieństwa, wyobraźcie sobie swoje modlitwy już wysłuchane, bo prawdziwa nadzieja to widzenie rzeczy niewidzialnych oczyma wiary. Wasza modlitwa ma moc, wasza wiara ma znaczenie, a wasza nadzieja nie jest daremna. I gdy kończycie oglądanie tego filmu, gdy wracacie do swojego dnia, do swoich wyzwań, niesięcie ze sobą tę prawdę. Jesteście kochani, jesteście ważni, a wasza nadzieja w Jezusie nie zawiedzie. Jeśli te słowa dotknęły waszego serca, podzielcie się tym filmem z kimś, kto może potrzebuje tych kilku minut światła i modlitwy. Być może ktoś bliski wam przechodzi przez ciemną dolinę i te słowa będą dla niego latarnią na ścieżce. Na ekranie zobaczycie kolejny film, który pomoże wam kontynuować tę drogę błogosławieństw i modlitwy.
Niech Bóg was błogosławi, niech wasz dzień będzie wypełniony Jego pokojem, a wasza nadzieja niech rozkwita jak drzewo życia. Dziękuję wam za te wspólnie spędzone chwile. Amen.